Kicham.
No totalnie.
Natomiast żebyśmy sobie się...
Czy czuję się gitowo?
No.
Czuję się gitowo.
Tak jakby tutaj...
Można się śmiać.
Czyli przyciągnąłem kabel po nic.
Czujesz się gitowo?
Powiedzmy. Nie będę trzeźwy, nie wierzę w cuda, co?
Natalia, cicho. Już posprzątałeś scenę, już nie musisz dalej.
Ciągle sprzątam, wiesz?
Moja kolejna współpraca? Pasztet drobiowy.
Więc to będzie na zasadzie takiego przebiegu, który powinien zacząć się o 16:30, ale na razie jest mniejsza ilość osób niż powinno być.
No jasne.
Ale każdy ma jeszcze szansę 15 minut, żeby być o czasie.
Jurek wstąpił w rolę ojca. Na głos. Ten szczur ma imię.
Tak.
Jezus.
I'm Jesus.
Ale co jest z ludźmi? Przepraszam bardzo, o co chodzi?
Tych się zdarza, w Polsce.
Cześć.
Bił?
Nie, nie będę.
No dobra. Rozmawialiśmy wczoraj 16:30 start przebiegu, a nie przyjście na scenę.
No ale tłumaczę ci, że po prostu...
Nie, powiedziałeś, że zapomnieliście.
Tak, bo zapomnieliśmy, byliśmy zjeść obiad i zapomnieliśmy.
Ale sam napisałeś na grupie na Messengerze, że zaczynamy o 16:30. Napisałeś godzinę temu, ty.
Ja nie pisałem o...
Pisałeś, Natalia się pytała.
Na grupie napisałeś, że o 16:30 zaczynamy.
Tak, ale chodzi mi o to, że po prostu jedliśmy obiad i o tym zapomnieliśmy, że jest próba, rozumiesz? Że
jest próba, zapomnieliście?
Że już jest 16:30, rozumiesz?
Adam i Maciek się spóźnili na próbę.
Się, natomiast zauważmy to, że rzeczywiście wczoraj się umawialiśmy na coś i dzisiaj 90% zespołu nie było na czas, nie?
Zauważam, Paulina...
90% było nie było na czas?
No ja byłem ja, Przemek i Wiktoria. No i dziewczyny przyszły, ale mówię o nas, nie? Bo myśmy się wczoraj umawiali.
W sensie, no, zauważam, mówię to, że to jest okej, no ale dobra, jakby nie chciałbym, żeby to nam dzisiaj dominowało przebieg. W sensie spróbuję sobie zrobić taki pełny przebieg, tak jakby tutaj Może nie tak jakby była tutaj Agata, bo byśmy zaczynali z całą rozgrzewką, ja tego nie będę przeprowadzał. Natomiast żebyśmy sobie, bo nie mam do tego psychy, ani uprawnień. Natomiast żebyśmy sobie po prostu przeszli cały przebieg też w kierunkach, w których gramy już postacie.
Ready.
Jak widać również.
Ready to go.
Dzięki.
Dzięki.
Powinna mieć pani na imię Wiktoria, brawo!
Chciałabym pana poinformować, że jest pan obrzydliwy.
Ja?
No tak.
Naprawdę?
Sorry.
A dlaczego?
No, taki się już pan urodził. Nic dziwnego, że pańscy koledzy nazywają pana Śliski.
Tak nazywają.
Ja jestem oszołomiony.
Nie, jest pan głupi, a nie oszołomiony. Silenzio per favore! Czy niech pan się zamknie z łaski swojej, mam dosyć tego bełkotu.
Ale rzeczywiście...
Tak by trzeba.
Jak sobie pani życzy.
No, brawo. Brawo. O. Następny. Czy pan siebie słyszy? Czy pan słyszy, jak to nieautentycznie brzmi?
No tak brzmi.
Przecież pan kłamie, proszę pana.
No.
Ej, Przemek, szefie, przepraszam, panie szefie. Chciałam się zapytać, czy ciągle masz jakieś negatywne emocje wobec Maćka, bo się spóźnił na próbę 2 dni temu.
Nie, nie mam.
Poleciał mi po pensji. Sam se poleciałem.
Do Adama masz złe emocje wciąż za to spóźnienie?
Nie, ja mam seller.
Bestseller.
Zapraszam na Fedrę.
Seller.
I na inne spektakle.
Czyli wypłata po angielsku.
A, widzisz.
No.
Mam wypłatę. To fajnie, że ktoś ma wypłatę.
Tylko my w teatrze traktujemy to bardzo dosłownie. Warzywnie wręcz.
Nam się płaci w warzywach. Zawsze jak pytamy o gaz, mówią pomidor.
Seller, seller. Seller to jest wypłata po angielsku, jakby ktoś nie zauważył.
Adam, a jak zadość uczyniłeś za to spóźnienie w poniedziałek?
No, wiesz co?
Sprzątasz teraz, tak?
Pisałem list do Przemka taki specjalny.
O.
Długi, 13-zgłoskowcem. Trochę opisałem historię transportu we Wrocławiu, bo on to bardzo lubi i mam nadzieję, że to przełknie, wiesz?
Okej.